Cześć, zapraszam Ciebie na czytanie pod tytułem Czy jeszcze go zobaczę? Więc zastanawiasz się, czy jeszcze kiedyś Wasze drogi się gdzieś tam zbiegną, czy jeszcze go zobaczysz. Więc wybierz sobie kartę. Tu dzisiaj mam karty z kryształami i mamy takie do wyboru. Tygrysie oko, kryształy albo kamienie. To są chyba kamienie wszystkie. Może niektóre kryształy. Ok, w każdym razie tygrysie oko, kamień. Później mamy kwarc, jakiś, tu mamy duchowy kwarc, spirytualny kwarc. Ja się nie znam na kryształach i na kamieniach, więc jeżeli się znasz, to daj znać, jaki to jest kwarc. Ale jest on błyszczący, mieniący się, taki tęczowy, taki wydaje się być przezroczysty albo biały, jakiegoś rodzaju kwarc. Później mamy słoneczny kamień w takiej formie wysokiej, długiej. I ostatni kamień mamy turkus, zielony turkus. Więc wybierz sobie swój kamień i zapraszam do czytania. Tygrysie oko, zapraszam Ciebie do Twojego czytania. Czy jeszcze go kiedyś zobaczę? Czy jeszcze go kiedyś zobaczysz? Więc karty tutaj mamy nad wyraz optymistyczne. Mamy kartę bardzo taką płodną, pozytywną, kartę, która mówi o tym, że jak najbardziej coś ma perspektywę, aby się wydarzyć. Perspektywę właśnie tę optymistyczną. Tutaj mamy działanie ze strony mężczyzny, więc bardzo możliwe, że ten mężczyzna, ten on, którego masz na myśli, gdzieś tam wykona jakiś ruch, żeby Ciebie zobaczyć. Możliwe, że cały czas się gdzieś waha, ale wydaje mi się, że to wyniknie z jego inicjatywy, żeby się jeszcze zobaczyć. I tu mamy jeszcze pracę, miejsce pracy, więc nie wiem, czy to będzie tak, że na przykład gdzieś on zawita do Twojego miejsca pracy lub Ty przez przypadek będziesz w jego miejscu pracy, albo gdzieś ktoś na drodze do pracy, może przez przypadek, jeżeli jesteście gdzieś w jakiejś jednej okolicy, w jednym mieście, gdzieś na drodze do pracy ktoś może na kogoś wpaść. Możliwe, że on właśnie wpadnie na Ciebie i no, podsumowując, widzę tutaj duże prawdopodobieństwo, że to się wydarzy. Jeżeli miałabym mniej więcej powiedzieć, kiedy by się to wydarzyło, no to tu mamy perspektywę Taką raczej nie szybko, nie w najbliższym czasie. Raczej będziesz jakby, nie chcę Cię tutaj jakby namawiać do tego, żebyś wyczekiwała tego kontaktu, dlatego że ten kontakt, jeszcze to jest ważne, ten kontakt może Ciebie w pewnym sensie zaskoczyć. Ten kontakt może być przez przypadek, na ulicy. Nie wiem, czy ta karta znaczy, że on by chciał i on zaplanuje ten kontakt, a może też właśnie gdzieś na ulicy, w jakiejś na przykład drodze do pracy albo z pracy, gdzieś w jakimś autobusie, albo właśnie tutaj właśnie mam poczucie, że gdzieś może na ulicy. Więc nie chcę też Cię programować na to, żebyś jakby wypatrywała tego kontaktu, bo nie chcę, żebyś po prostu nagle wpadła właśnie w jakąś obsesję, <laughs> wypatrując go gdzieś na ulicy, bo ja Ci tutaj tak powiedziałam. <laughs> Więc jeżeli miałabym mówić mniej więcej, kiedy to się wydarzy, to raczej nie w najbliższym tygodniu. Raczej w skali kilku tygodni, może nawet kilku miesięcy. Więc po prostu żyj sobie swoim życiem. Jeżeli to się ma wydarzyć, to się wydarzy. Okej, dzięki. Pa, pa. Zapraszam Cię, świetlisty kwarcu, do Twojego czytania odpowiadającego na pytanie, czy go jeszcze kiedyś zobaczysz. No więc tu mamy takie karty. Ja tutaj dostrzegam pewne takie, możliwe, że zwodzenie, możliwe, że ta osoba mówi, że się możliwe, że zobaczycie, lub też daje jakieś takie sygnały, że możesz myśleć, że chciałaby się zobaczyć albo że się zobaczycie, lub też możliwe, że ta energia tak się przebija stąd, dlatego że Ty masz takie silne poczucie, że się jeszcze zobaczycie, albo bardzo duże chęci, żeby się zobaczyć. Więc tu mamy takie poczucie, że żeby nie popaść w obsesję, żeby nie popaść w jakiś taki po prostu totalną, no taką właśnie obsesję chęci zobaczenia tej drugiej osoby. I nie wiem właśnie, czy to wynika bardziej po Twojej stronie, z Twoich jakby działań i myśli, czy może to wynikać z tej drugiej strony, że ona gdzieś Cię tam manipuluje, że może jeszcze nie wszystko stracone i tak dalej, i tak dalej. Okej, kolejną rzecz mamy, że ta osoba raczej, jeżeli zadecyduje, że się chcecie jeszcze zobaczyć i ma ku temu powód, to się zobaczy, ale jeżeli nie ma tego powodu i jakby Nie jest do tego przekonana, to widzę tutaj możliwe, że nie. I tu mamy jeszcze kartę właśnie jakiegoś takiego cierpienia. Takiego cierpienia, bo mam wrażenie, że ten kontakt nie jest taki do końca wyjaśniony, zakończony i cały czas wisi na takiej jednej nitce. I to może sprawiać Tobie wyjątkowo duże cierpienie właśnie, że ten kontakt nie przychodzi i że nie jesteś tego pewna. Nie chcę tutaj nic przesądzać, ale jeżeli miałabym czytać te karty dla Ciebie, to bym powiedziała, że bardzo możliwe, że się nie spotkacie, przynajmniej przez długi czas. Jeżeli się spotkacie, to przez zupełny przypadek nie będzie to zaplanowane i gdzieś w jakiejś sytuacji, której w ogóle byś się nie spodziewała. Możliwe w jakimś środku transportu, gdzieś w jakimś miejscu, do którego w ogóle jakby, no w ogóle byś się nie spodziewała. Ale nie będzie to spowodowane, wydaje mi się, tą osobą. Nie będzie to jakiś taki kontakt zaplanowany. Chyba że ta osoba ma jakieś bardzo konkretne zamiary związane z Tobą. Możliwe, że gdzieś tam macie jakiś właśnie jakiś taki, możliwe, że ta osoba po prostu wykona do Ciebie telefon i się zapyta, czy chcesz się z nią umówić wieczorową porą na jakąś konkretną działalność, jeżeli wiesz, o co mi chodzi. Ale jeżeli to nie ma, jakby, jeżeli nie wyobrażasz sobie takiej sytuacji, to w takim razie mam tutaj takie poczucie z tych kart wynikające, że raczej to spotkanie nie dojdzie do skutku z Twojej tak jakby woli i z tej drugiej strony. Chyba że totalnie przez przypadek, że naprawdę ani Ty, ani on się nie będziecie tego spodziewać. Ale wydaje mi się, że tutaj może nie dojść do skutku, dlatego że są właśnie jakieś nierozwiązane niesnaski. Jakiś taki, widzę, gniew i cierpienie gdzieś tam pozostałe, które może blokować ten kontakt. Ok, dzięki. Czy jeszcze go zobaczę? Kamień słoneczny. I tutaj karty mówią tak, jak najbardziej go jeszcze kiedyś zobaczysz. Tu jest ewidentna karta spotkania. To jest karta spotkania kogoś z przeszłości. No po prostu nie ma lepszej karty odpowiadającej na pytanie, czy go jeszcze zobaczę, odpowiadającej tak. Ta karta sama w sobie mówi tak. Tak, tak, tak.
Natomiast dwie karty po boku, obydwie są kartami nacechowanymi finansowo i pracowo, więc bardzo możliwe, że gdzieś go zobaczysz w sytuacji pracowej, w sytuacji właśnie zawodowej. Możliwe, że pracujecie razem lub na przykład on gdzieś tam odwiedzi albo gdzieś zawodowo możesz pojechać, on tam będzie, albo on zawodowo gdzieś pojedzie, ty tam będziesz. Nie wiem, jaka jest Twoja sytuacja, ale w każdym razie gdzieś ten kontakt będzie w związku właśnie z sytuacją zawodową lub też finansową, to znaczy na przykład w sklepie, kupując coś, gdzieś właśnie w jakimś sklepie, gdzieś jakby wydając jakieś pieniądze, możesz go zobaczyć. Może się też to wiązać z tym, że ta osoba jest gdzieś daleko i ktoś musi zapłacić za to, żeby się zobaczyć, czyli na przykład zapłacić za bilet, nie wiem, pociągowy, autobusowy i tak dalej, żeby się zobaczyć z tą drugą osobą. Ale widzę tutaj, że jak najbardziej do takiego spotkania dojdzie. Jeżeli miałabym strzelić, tak powiem, kiedy do takiego spotkania dojdzie, pamiętaj, nie przywiązuj się do tych liczb, dlatego że mogą one być zarówno bardzo trafne, jak i zupełnie nietrafne, dlatego że po prostu nie znam Twojej sytuacji i karty tutaj czasami jakby te liczby bardzo trafnie opisują, a czasami nie. Więc jeżeli miałabym po prostu zaryzykować i Ci powiedzieć, kiedy do takiego spotkania dojdzie, to powiedziałabym coś między czwórką a szóstką. Na przykład teraz już nie mam, już kwiecień się skończył, więc na przykład 6, czyli 4 czerwca, albo generalnie w czerwcu. No raczej w kwietniu już nie, chyba że w kwietniu za rok. Może też być na przykład 6 kwietnia za rok, ale jeżeli to Ci się wydaje, no to strasznie dużo czasu, to może być cokolwiek z czwórką albo z szóstką. Czyli może być też 14, 16, 46 nie, bo nie ma takiej daty, ale gdzieś w czymś w związku z czwórką, szóstką. Pamiętaj, że te cyfry mogą też być w tym sensie zwodnicze, że na przykład możecie się spotkać przez przypadek w sklepie, którego adres jest pod czwórką, albo pod szóstką, albo pod 46, albo 64. Więc te liczby mogą być jak najbardziej gdzieś zamieszane, ale bardzo trudno powiedzieć, w jaki sposób. Może to też być za 4 miesiące lub za 6 miesięcy lub pomiędzy za 5 miesięcy. Okej, daj znać, jeżeli faktycznie się spotkacie. Czekam. Pa, pa.
Jeżeli wybrałaś sobie ten turkus zielony, piękny, no to pierwsza karta to się nasuwa, po prostu widzimy się w sądzie. No bo to jest karta sądu, karta sprawiedliwości. Więc pytanie, czy macie szansę zobaczyć się w sądzie? Jeżeli tak, no to tak, no to będzie w sądzie. Jeżeli myślisz sobie, nie, w ogóle o czym ty gadasz, to w ogóle nie ma sensu. W takim razie zobaczymy inną interpretację. Okej, przestanę przy tym sądzie. Może być w jakiejś sytuacji, w sytuacji jakiejś formalnej możecie się widzieć, może macie wspólnych znajomych gdzieś tam w jakimś wspólnym kręgu albo w jakiejś formalnej sytuacji typu w pracy, w jakimś urzędzie, w sądzie, już to powtarzam, <laughs> okej. Możecie się zobaczyć w jakiejś sytuacji właśnie formalnej. Może spotkacie się w sensie formalnym, takim, żeby na przykład oddać sobie swoje rzeczy. I to się bardzo zgadza, dlatego że widzę tutaj jakiś akt właśnie zabierania, ale też oddawania. Czyli możliwe, że musicie się jeszcze spotkać, żeby na przykład coś sobie oddać, coś uregulować między wami, jakieś sprawy. Możliwe, że ktoś coś ma czyjegoś i właśnie musi to zostać uregulowane. I ta karta, właśnie silna karta nowego początku, mówi mi, że tak, dojdzie do tego spotkania. Dojdzie do tego spotkania jak najbardziej, ale to spotkanie będzie gdzieś tutaj sformalizowane albo na gruncie formalnym, albo na gruncie właśnie jakiegoś dawania, odbierania sobie rzeczy. Bardzo możliwe, że też w jakichś formalnych okolicznościach. Możliwe, że to nie będzie zaplanowane spotkanie, ale gdzieś tam się spotkacie, na przykład, nie wiem, na poczcie, w banku, w jakimś tam u wspólnych znajomych. No to nie jest takie formalne, ale gdzieś tam jednak jest, bo tak jakby gdzieś tam nie umówiliście się ze sobą, tylko gdzieś się widzicie formalnie ze sobą, może w pracy. I jeszcze ten akt oddawania, brania. Jeżeli nie masz czegoś takiego, że o, ktoś ma cudze rzeczy i gdzieś tam oddaje i bierze, to bardzo możliwe, że jeżeli dojdzie do takiego spotkania, to ktoś z Was, albo Ty, albo on, będzie chciał coś z tego mieć, z tego spotkania. Bardzo możliwe, że jest tutaj też nacechowanie właśnie seksualne, więc jeżeli się spotkacie, to ktoś będzie chciał to wykorzystać seksualnie, że do tego spotkania doszło. Bardzo możliwe, że tylko jedna osoba będzie tego chciała bardziej niż inna. Możliwe, że ktoś będzie chciał mieć jakieś odpowiedzi. O, to jest jeszcze, po prostu widzę totalnie już tę interpretację tutaj. Jeżeli, okej, nie widzisz żadnych sądów, nie widzisz żadnego oddawania sobie rzeczy, to jeszcze jest jedna sytuacja. Możliwe, że się spotkacie, żeby sobie coś wyjaśnić.
I ktoś będzie chciał uzyskać odpowiedzi na jakieś niewyjaśnione pytania, które gdzieś tam w tobie czy w nim tkwią. I będzie ktoś właśnie bardzo silnie domagał się tych odpowiedzi. Ale wydaje mi się, że ktoś też będzie bardzo chciał, żeby coś fizycznego się zdarzyło między Wami. Więc tak, jeżeli miałabym zgadywać, kiedy do tego dojdzie, to możliwe, że to będzie 7 lub 11. 7 miesiąca, 11 miesiąca, czyli mamy lipiec albo listopad. Tak. Lub też 7 lub 11 każdego miesiąca. To też może być. Lub też 7 listopada. To by było bardzo konkretne, no nie? Jeżeli ktoś z Was, kto to ogląda, spotka się z tym kimś 7 listopada w sądzie, to po prostu dajcie znać w komentarzu. Ale teraz żartuję sobie. Ale pamiętajcie, że te cyfry są naprawdę bardzo poglądowe, dlatego że nie znam Twojej konkretnej sytuacji. I to może znaczyć wszystko. Możecie się spotkać właśnie w listopadzie, a możecie się spotkać, nie wiem, na przystanku autobusowym, z którego odjeżdża autobus numer 11, no nie? I ta 11 tam będzie, tylko że Ty nawet tego nie zauważysz. No, więc daj znać. Pa, pa.